Od tego się wszystko zaczęło. Mowa oczywiście o karierze szwajcarskiego DJ-a, producenta, przede wszystkim wokalisty DJ-a Bobo. Somebody Dance With Me, tak jak dobrze pamiętam, rok 92, trzeci, chyba bardziej trzeci. Ale dobrze, zostawmy to, bo po przerwie pojawi się informacja dość istotna. Zaproszę was bowiem na niezwykle popularne wydarzenie, które co roku w okresie przedwielkanocnym odbywa się w Szamotułach.
Radio Wielkopolska. Polska.
Reklama. Wiosna to czas zmian. Odmień swój dom i ogród z Bricomarché. Zobacz nową gazetkę i odkryj naprawdę niskie ceny. Tylko do 5 kwietnia. Farba lateksowa Dekoral 2,5 litra za 39,99. A żywotnik Smaragd do wysokości do 70 cm tylko 6,49. Sprawdź na bricomarché.pl. Bricomarché. Nasze ceny rządzą.
Zapraszamy do sklepów Bricomarché w Obornikach, Szamotułach, Wągrowcu i Trzciance.
Wybór samochodu siedmioosobowego może wydawać się kompromisem między estetyką a praktycznością. Jednak Dacia Jogger łączy w sobie nowoczesny design i 7 prawdziwych miejsc. Dacia Jogger Eco G z fabryczną instalacją LPG już od 71 900 zł z wyprzedażowym rabatem w finansowaniu Dacia. Oferta ważna do wyczerpania zapasów. Sprawdź też inne wersje w atrakcyjnej ofercie rocznika 2024. Szczegóły w salonach i na dacia.pl.
Jak firmowe zakupy, to wszystko masz na Allegro Biznes. Prowadzisz biuro, salon fryzjerski, masz warsztat, a może jesteś fachowcem lub działasz w gastronomii? Produkty codzienne i specjalistyczne kupisz wygodnie i z rabatami dla firm. Jak tak, to Allegro.
Reklama.
Radio Wielkopolska.